Siemaneczko, z tej strony Pattje. W dzisiejszym odcinku będziemy otwierać nową edycję zagadkowych saszetek z Harry'ego Pottera. Kochani, tak jak prosiliście, nagrywam trzecią część otwierania zagadkowych, magicznych saszetek z Harry'ego Pottera. Natomiast dzisiejszy odcinek będzie się nieco różnił, ponieważ otwieramy totalnie nową serię magicznych, zagadkowych paczuszek z Harry'ego Pottera. I mówiąc nową serię, mam na myśli totalnie nowe figurki z Harry'ego Pottera. Ale te figurki poznamy za chwilę na dole. Ale zanim zaczniemy, to koniecznie kliknij suba, łapkę w górę oraz dzwoneczek, by być na bieżąco z każdym filmem, ale przede wszystkim wesprzesz mnie w rozwoju mojego kanału, więc dzięki. W takim razie, słuchajcie, schodzimy na dół. Kochani, do przetestowania mamy 5 saszetek z Harry'ego Pottera, 4 saszetki są z nowej kolekcji i jedna jest ze starej. Mówiąc ze starej, to mam na myśli z kolekcji, którą już otwieraliśmy i mamy nagrane z niej 2 odcinki. I miniaturki pojawią Wam się tutaj oraz tutaj, więc koniecznie po tym odcinku klikajcie, nadrabiajcie, jeżeli tego nie oglądaliście. Więc słuchajcie, nie ma co zwlekać, przechodzimy szybko do omówienia saszetek. Jak widzicie i jesteście tu pierwszy raz, saszetki są mega magiczne. Mamy ładne, metaliczne, błyszczące otwarcie. Na górze jest napis Harry Potter, piękną, taką metaliczną, ale złotą kursywą. Na dole, na pierwszym planie jest Harry Potter z różdżką, który jest usytuowany na tle proroka codziennego. Cała saszetka wygląda mega magicznie i filmowo. I sprawdźmy szybciutko, co znajduje się na odwrocie. I słuchajcie, mamy totalnie nowe figurki. Mega się jaram, już nie mogę się doczekać, aż je otworzymy, ponieważ widzę, że mamy zgredka. Jeju, jak ja bym bardzo chciała go wylosować. Jeszcze brakuje tylko i wyłącznie Snape'a w tej całej kolekcji. Jeśli oglądaliście otwieranie Kinder Joyów z Harry'ego Pottera, to już wiecie, jakie najbardziej postacie z Harry'ego Pottera uwielbiam. A jeśli nie oglądaliście, to koniecznie nadrabiajcie i miniaturka widnieje tutaj. No to zerknijmy sobie na nasze postacie. Mamy Harry'ego Pottera, Rona, Hermionę, Dumbledora, Zgredka, Lunę, Malfoya, Wiktora Kruma, Fleur Delacour, Cedrica, Voldemorta, no nieźle, oraz dwie zagadkowe postacie. Mega się również jaram tymi postaciami, może właśnie w nich będzie Snape, to by było coś mega. Jeżeli jesteście ciekawi zagadkowych figurek, to koniecznie obejrzyjcie pierwszy odcinek. Więc słuchajcie, pierwsza saszetka szybciutko omówiona i jeszcze w ramach przypomnienia wrócimy sobie do poprzednich odcinków, w których otwieraliśmy saszetki. I mianowicie to jest właśnie jedna saszetka, którą będziemy otwierać z poprzedniej kolekcji. I mamy tutaj również Harry'ego, Rona, Hermionę, Dumbledora, Harry'ego grającego w Quidditcha, Malfoya również grającego w Quidditcha, Bellatrix, Siriusa Blacka, Lunę, Molly Weasley, czyli mamę Rona, Śmierciożercę oraz również zagadkową figurkę, którą już oczywiście mamy. Więc koniecznie oglądajcie, nadrabiajcie. Dobra, słuchajcie, szybki wstęp, omówienie mamy, więc nie zwlekajmy, zabierajmy się za otwieranie.
Okej, i nadchodzi ten moment. Wyciągamy. Jest tu jeszcze ulotka. Okej, udało się, bo zazwyczaj ulotką jest opatulona figurka i zazwyczaj ciężko jest ją wyciągnąć, nie wyciągając figurki. Natomiast to nam się udało, więc odkładam i wyciągamy. Ja ją tak czuję, że ona jest taka duża i solidna. To musi być jakaś masywna postać. Uwaga. <gasps> Co? Co? Mamy Rona grającego w Quidditcha! Ja cię kręcę! Ja cię, ale śmiesznie. Na początku jeszcze taką przez setną sekundę myślałam, że to jest Wiktor. Ale to jest Ron grający w Quidditcha. No to szybko przyjrzyjmy się naszej figurce. Okej, okej. Nie ma matowych elementów, wszystko jest w błysku. W poprzedniej kolekcji, jak był na przykład Harry Potter oraz Malfoy grający w Quidditcha, to oni mieli właśnie matowe dodatki w postaci butów, rękawic, natomiast tutaj jest wszystko w błysku. I pod spodem mamy licencję oraz miejsce produkcji. No, dziwne, tutaj jest troszkę ubrudzone farbą. No dobra, lecimy z kolejną paczuchą. Okej, chyba udało mi się i znalazłam patent, żeby figurka wypadła z ulotki i ją można było śmiało wyciągnąć, bo wcześniej to było tak, że wyciągałam tą ulotkę, wpychałam, nie patrząc tą figurkę do środka, żeby móc ją ładnie sobie wypakować razem z wami z opakowania. Dobra, słuchajcie. Tutaj jest, no, też taka dosyć szczuplejsza jakby, ale też szeroka postać. Mam nadzieję, że to nie będzie powtórka, ale sprawdźmy. Co? Mamy śmierciożercę! Ja cię kręcę! Okej, to właśnie była paczucha z naszej poprzedniej kolekcji, z której nagrywaliśmy dwa odcinki. Ale zarąbiście śmierciożerca. Jak dokładnie zrobiony! Jego też chciałam bardzo wylosować, więc nieźle. Ale super! Spójrzcie na tą twarz! Maskę, jak ona jest dokładnie zrobiona. No naprawdę, wyjątek. Powiem wam, że no niesprawiedliwie są zrobione te figurki, bo niektóre są naprawdę bardzo dopieszczone, a inne zrobione no nieco skromniej. Przykładowo spójrzcie no na maskę śmierciożercy. On ma naprawdę wszelkie detale, zęby, oczy, malunki zrobione na niej. No a przykładowo taki Ron, no to co, on ma kropki i kreskę jako usta. No i w ogóle twarz taka niewyraźna. Dziwne. Dobra, przyjrzyjcie się. Świetna figurka, świetnie dopieszczona. Naprawdę. Ten połysk robi robotę. Okej, odkładamy śmierciożercę obok Rona i lecimy z kolejną, trzecią paczuchą. <clears throat> Łapka!
Dobra, jednak tak średnio ten patent działa, bo dalej figurkę mam w ulotce, a ja bardzo chcę, żeby ona weszła do środka. Kurczę, nie lubię spoilerów. Łaś. Dobra, udało się. Ulotka na bok. I uwaga, lecimy z tym. Co będzie? Harry Potter! Ale świetnie! No twarz też taka trochę niemrawa. Natomiast mamy naprawdę totalny błysk w tej czerwieni. I to jest fajne, doceniam. No twarz trochę <laughs> też niedorobiona. I włosy wyglądają jak kask. Natomiast no zresztą zobaczcie z bliska. I to, co też mówiłam i jest słabe w każdej figurce, bez wyjątku, że różdżki są w kolorze skóry. Nie są wyjątkowo pomalowane po prostu na brązowo w kolorze, no, drewna, tylko są w kolorze skóry, takim cielistym. Więc no troszeczkę to jest słabe. Harry wygląda, jakby pokazywał gigantyczną okejkę. <laughs> Dobra, jeszcze spójrzmy na odwrocie. Fajnie, fajne, fajne te zagięcia wyglądają realistycznie. Git. I na spodzie oczywiście mamy licencję, znaki towarowe oraz miejsce produkcji. Gitara. Okej, Harry ląduje z resztą ekipy i otwieramy saszetkę numer 4. Dobra, udało się. Ulotka pusta, na bok. Już się nie mogę doczekać, co to jest. Ja cię kręcę, mamy Zgredka! Nie no, nie wierzę. Zgredek. To jest postać, której brakowało w Kinder Joyach z Harry'ego Pottera. Tam był tylko i wyłącznie zgredek na ołówek, a nie było zgredka stojącego. No ale przynajmniej tutaj mamy zgredka. Jeju, ale się cieszę! Jeszcze tylko i wyłącznie brakuje Snape'a do kolekcji, ale mam nadzieję, że będzie w tej piątej saszetce jako zagadkowa figurka. Trzymajmy kciuki. A tymczasem jeszcze się ponapawam tym, że wylosowaliśmy zgredka! I zobaczcie, jak on jest świetnie zrobiony. Chociaż tutaj widzę, że lakier zszedł z ręki. No i troszkę są tak dziwnie zdeformowane łydki jego, bo on był bardzo chudziutki. No a tutaj jednak ma takie gigantyczne te łydy, nieźle przykokszone. No ale cóż, jaram się tym, że mam zgredka, więc super. I na odwrocie oczywiście klasyczek, więc lecimy dalej. Tymczasem otwieramy już ostatnią, piątą saszetkę. Zaczynamy. Dobra, i uwaga, co nam się trafi? <gasps> Ja cię kręcę. Mamy profesor McGonagall. Zaraz. Czyżby ona była tą zagadkową postacią? Ja cię kręcę. Tak! Mamy w kolejnym odcinku kolejną zagadkową postać. Mega, jak ona jest świetnie zrobiona. Taka dostojna profesor McGonagall. Od razu widać, że to jest profesor McGonagall. No ale spójrzmy na figurkę z bliska. Ja cię kręcę, ale świetnie. Jaka piękna zieleń, błyszcząca, perłowa. I ta czarna koszula z dodatkiem srebra. Super, super wygląda to. Mega, bardzo ładnie. Dobra.
Co? Co tu jest? Co to jest? Dlaczego to takie jest? Czy to jest jakiś dodatek, że to jest wyjątkowa postać i nie wiem, gdzieś to można umiejscowić? Co to za easter egg? Jeśli wiecie, dajcie znać koniecznie w komentarzu. Muszę się dowiedzieć. Wow, wow, wow. Nieźle, nieźle. Nawet pod spodem w zagadkowej postaci, wyjątkowej postaci mamy coś wyjątkowego. Nieźle, nieźle. W takim razie profesor McGonagall ląduje do reszty ekipy, a my szybko przypomnijmy sobie, co dziś wylosowaliśmy. W dzisiejszym odcinku wylosowaliśmy Rona grającego w Quidditcha, Harry'ego Pottera, Śmierciożercę, Zgredka oraz zagadkową postać profesor McGonagall. Kochani, tak oto prezentują się nasze łupy z najnowszej kolekcji Harry'ego Pottera. I słuchajcie, to jest pierwszy odcinek, w którym nie mamy żadnej powtórki. A co jest kozackie? Mamy wyjątkową, zagadkową figurkę, jaką jest profesor McGonagall. I oczywiście figurka, która jest dla mnie ważniejsza niż wszystkie inne, to jest zgredek. I to jest niesamowite, że wylosowaliśmy go od razu w pierwszym odcinku najnowszej serii saszetek. Mega! I oczywiście zgredek to jest figurka, której mi brakowało we wszystkich kolekcjach Harry'ego Pottera, czyli Kinder Joye oraz saszetki z poprzedniej kolekcji, więc mega! Słuchajcie, myślałam, że na 3 odcinkach to się skończy, ale jako że mamy nową serię saszetek, figurek z Harry'ego Pottera, to możemy nagrać i kolejny odcinek, czwarty z otwierania najnowszej kolekcji. Dajcie tego znać w komentarzach i przypomnę wam jeszcze, że o dziwo bardzo ciężko było dostać te najnowsze saszetki z najnowszymi figurkami. Wszędzie praktycznie były wyprzedane, ale finalnie dostałam je w Rosku. Tym samym bardzo dziękuję wam za dzisiejszy odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeżeli polajkujecie, skomentujecie, dacie suba, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. Koniecznie zajrzyjcie na Instagrama, tam się bardzo dużo dzieje i będziecie również na bieżąco. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!